Witam ludzi żużla. Ładną dziś mamy rocznicę. 20 marca przypada 26. rocznica odrodzenia żużla w Rawiczu, najmniejszym żużlowym mieście w Polsce. Swego czasu Machowa była najmniejsza, ale to już przeszłość. Ta efemeryda w postaci Wiktorii Rolnickiego przeszła do historii dawno, dawno temu, a Rawicz jak trwał, tak trwa. Choć nie zawsze tak było. W roku 1948, kiedy wystartowała Polska Liga, Motoklub z Rawicza znajdował się w elicie i bardzo dobrze sobie radził. W połowie lat 50. dwukrotnie sięgnął po medale drużynowych Mistrzostw Polski. W roku 54 zajął miejsce trzecie, a piętro wyżej finiszował 12 miesięcy później. Liderem zespołu z Rawicza był niezapomniany Florian Kapała, który właśnie z Wielkopolski pochodzi i właśnie tutaj swój talent rozwijał w sposób fenomenalny. Warto przypomnieć, że niedługo po śmierci Floriana Kapały w roku 2007 stadionowi w Rawiczu nadano właśnie imię od nazwiska tego wyjątkowego żużlowca, czterokrotnego indywidualnego mistrza Polski. No ale wróćmy do Rawicza. W roku 59 wszystko tąpnęło, wszystko siadło na mieliźnie i z żużla w Rawiczu pozostały nici. Trzeba było czekać 35 długich lat, aby motory żużlowe ponownie zawarczały w tym niewielkim mieście położonym 20 km na południe od Leszna. Rawicz, miasto bardzo urokliwe, kochające żużel, nie miało do niego szczęścia. Już w latach 80., nawet na początku tamtej dekady, Jan Spitalniak skrzyknął towarzystwo i budował społeczny komitet odbudowy toru żużlowego i sportu żużlowego w Rawiczu, ale wszystko szło jak po grudzie. Nie pomagało miasto, brakowało pieniędzy, pojawiały się kolejne, piętrzące się przed ekipą odważnych problemy. Wreszcie nastąpił przełom. Początek lat 90. był bardzo przyjazny dla żużla. Przypomnę Piła, przypomnę wspomniana już Machowa, przypomnę później Łódź, no ale także w tym gronie odbudowujących się był Rawicz. I to właśnie w Rawiczu w roku 93 wszystko postawiono na jedną kartę. Stanisław Nogała, późniejszy pierwszy prezes RKS-u Kolejarz Rawicz i jego ekipa zrobili wszystko, co w ich mocy, żeby znowu motory zawarczały na stadionie położonym przy torach kolejowych. 20 marca 1994 roku. Wyobraźcie sobie taki właśnie pejzaż. Dość zimna pora i 3,5 tysiąca ludzi w małym Rawiczu na niewielkim stadionie obserwujących towarzyski mecz Sparty Wrocław, aktualnego mistrza Polski wtedy, i Unii Leszno, która należała do mniej okazałych pretendentów. Mecz zakończył się 8-punktowym zwycięstwem Leszczynian, ale nie to było tego dnia najważniejsze. Najważniejsza była fiesta, radość i perspektywa dalszej odbudowy żużla w rawickim ośrodku.
Mecz skończył się zwycięstwem Leszczynian, natomiast do pełnego zwycięstwa żużla w Rawiczu trzeba było jeszcze trochę poczekać. Liga wystartowała w roku 1996. Po 2 latach zarząd okrzepł, okrzepła również cała otoczka i udało się budować coś, co trwa do dziś. Chwała za to kolejarzowi i wszystkim tym, którzy tworzą nadal dzieje żużla rawickiego. Wracając jeszcze do tego, co działo się 20 marca roku 94, wspomnę, że wtedy adepci z Pawłowic, wśród nich pewnie Okoń, pewnie Hampel, brali udział w prezentacji meczu leszczyńsko-wrocławskiego, a podprowadzającymi byli speedrowerowcy tamtejszego Pawartu. No dobrze, żeby nie zagadać, żeby was nie zamęczyć, pokażę jeszcze jedno zdjęcie człowieka, który teraz z Rawiczem jest kojarzony. Fajna fotka. Zrobiona w Gorzowie w latach 90. Roman Jankowski, obecnie trener, także jeździec pamiętnego spotkania leszczyńsko-wrocławskiego sprzed 26 lat. Mam jeszcze pytanie, mam jeszcze propozycję, mam jeszcze mały konkurs. Jeżeli ktoś z Was dotrwał do tego momentu, może poszpera, może wie, może odgadnie i wygra nagrodę niespodziankę. Kto pierwszy, ten lepszy. Moje pytanie brzmi, kto zakończył zdobyciem kompletu 15 punktów mecz leszczyńsko-wrocławski w Rawiczu, marzec rok 94. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia i zobaczenia jutro.